Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Nazywam się Klaudia Jachna, zapraszam Was na kolejne dekorady. Dzisiaj, zgodnie z naszą umową, dekorady tak naprzemiennie miały być, w związku z tym dzisiaj nie w tematyce kompozycji na cmentarz, tylko w tematyce dekoracji domowych. Ale zanim przejdę do rzeczy, bo tutaj przede mną jeszcze specyficzna taka jedna rzecz, to pozwolę sobie, kochani, Wam przypomnieć, osobom, które nie oglądają na pewno wszystkich filmików, że wskakuje dodatkowo jeszcze jeden filmik w piątek, właśnie teraz do tego czasu okresu Wszystkich Świętych. Wskakuje w piątek o godzinie 9 również rano, czyli mamy we środę, w piątek i w niedzielę o 9 rano filmy. Kochani, wiele osób, bardzo wiele osób pyta o kompozycje te, które wykonuję. I jest opcja wysyłki, dlatego że kilka osób na przykład chciało zakupić ostatni komplet i też kilka osób tak jakby go zakupiło. W związku z tym, moi drodzy, oczywiście nie jeden i ten sam, ale takie same. W związku z tym, moi drodzy, jeżeli ktoś ma życzenie z wysyłką jakiegoś stroika, który wykonam, a będzie się Wam podobał, to bardzo proszę piszcie do mnie, tylko że nie na fanpage'a mojego firmowego, tylko piszcie do mnie pod adres mailowy, który się znajduje pod tym filmem, kochani. Zresztą na temat tam innych jakby takich niefajnych zachowań ze strony niektórych osób nie będę się tutaj dzisiaj <laughs> rozgadywała, naprawdę, ale moi drodzy, a zresztą nieważne. Przejdźmy do rzeczy. Pozbyłam się tego balastu w pewnym sensie tutaj, żeby mi nie przeszkadzał do wykonania teraz dekoracji właściwej. I teraz, co bardzo ważne, dzisiejszy odcinek to jest kolejny odcinek, który powstaje we współpracy z firmą Villa Verde. To jest olbrzymi producent przepięknych świec, różne rodzaje świec wykonuje i ja dzisiaj będę, moi drodzy, korzystała ze świec, będę korzystała z różnych elementów zakupionych w tej firmie, natomiast jakich pokażę Wam. Natomiast jeżeli byście mieli życzenie coś zakupić, a zbliża się okres Bożego Narodzenia już powoli, już Państwo u mnie też pytali o te świece, z których korzystałam kiedyś tam w stylu rustykalnym. Właśnie świece w stylu rustykalnym, również jak i wiele innych do zakupienia w sklepie online Villa Verde i link do tego sklepu i również do fanpage'a na Facebooku znajdziecie w opisie pod tym filmem. Korzystajcie, jeżeli macie życzenie, dlatego że większego wyboru świec naprawdę niż tam nie znajdziecie. I moi drodzy, dzisiaj tak, to przygotowałam i teraz będę mówiła, co mamy ze sklepu Villa Verde. Natomiast ja bym chciała dzisiaj, kochani, wykonać dla Was, znaczy dla Was, starać się Wam ewentualnie tutaj jakby zainspirować Was troszeczkę co do stroika, takiego stroika ze świecami. Padło bardzo fajne hasło, zapytanie, Muszę Wam powiedzieć tak uczciwie, że mnie się osobiście troszeczkę wianki znudziły, a jak człowiekowi się coś znudzi troszkę, to ma taki przesyt i nie ma takiej melodii do tego, żeby to zrobić. W związku z tym dzisiaj wykorzystałam zapytanie właśnie o taki stroik jesienny ze świecami. Taki domowy. W związku z tym pomyślałam sobie tak, że wedle tej zasady, o której mówiłam wielokrotnie, że w każdym domu brązowy pokój jest, wedle pory roku, którą mamy, niestety zrobiło się zimno i nieprzyjemnie, fajnie rzeczywiście sobie jest ocieplić klimat we wnętrzu. Myślę, że dekoracja, którą Wam dzisiaj pokażę, to będzie dekoracja przede wszystkim do zrobienia przez każdego, dlatego że nie, jeśli nie taka kolorystyka, to inna, jeżeli nie te dodatki, to inne. Ale moi drodzy, każdy taką dekorację wykonać może i to też mówię nie bez powodu, dlatego że nadal dostaję, nadal, nadal i mam nadzieję, że przestanę dostawać tego typu maile, że Państwo nie wierzą w to, że mogą zrobić coś takiego samego, albo że w ogóle mogą coś zrobić, albo że się w ogóle cieszą, że im się udało zrobić cokolwiek. Naprawdę, moi drodzy, więcej wiary i będę Wam to powtarzała dotąd, dopóki będziecie wysyłali mi właśnie takie informacje. Kochani, więc tak, do wykonania takiego stroika przygotowaną mam zwykłą dechę. Zwykłą, bo proszę spojrzeć na spód, nie jest atrakcyjna to rzecz, ale tutaj górą została ona troszeczkę opalona, ale gdyby nie została opalona, bo na przykład nie miałabym takiej możliwości, to osobiście na przykład ja bym sobie zakupiła, wiecie, bejcę matową na przykład w kolorze brązowym i bym sobie takie rzeczy po prostu, jakbym nie miała możliwości opalenia, przeciągała delikatnie bejcą brązową. To by nam dało też bardzo taki fajny efekt. Natomiast może to być też decha surowa, w kolorze białym, mogą być przeróżne. Będę chciała zrobić fajny stroik na dużej desce w białym kolorze, desce białej. Też taki właśnie jesienny do domu lub co myślicie o stroiku na dużej desce na cmentarz, tylko takim troszeczkę oryginalniejszym. Wypowiadajcie oczywiście swoje opinie. Do tego, co mam przygotowane. Ja mam przygotowane, moi drodzy, nie za wiele tych rzeczy. I to nie dlatego, że się nie przyłożyłam, tylko przyznaję się tutaj bez bicia, że jestem trochę jednak chora, jestem. Myślałam, że tylko troszkę mnie tak rozwiera, ale rozłożyło mnie trochę bardziej niż myślałam, ale tak jak widzicie, ja mówiłam, że filmy działają na mnie mobilizująco bardzo. I moi kochani, i dlatego tutaj właśnie się zmobilizowałam i jestem, stoję i cieszy mnie to, że tutaj właśnie, że nie choruję na górze w mieszkaniu, tak jak przechorowałam od wczoraj, chorowałam od wczoraj, tylko po prostu jestem tutaj i nagrywam. Kochani, ja też byłam unieruchomiona troszkę w domu, więc dzisiaj nie miałam możliwości zgodnie z moim planem gdzieś pójść i udać się na łono natury w celu pozbierania jakichś kasztanów, takich rzeczy, dlatego wykorzystam jedynie to, co mam. Więc tak, mam nadal jeszcze mam tą samą paczkę mchu.
Mam trochę tych szyszek i gałęzi, które już Wam pokazywałam, które zbierałam z moim bratankiem. Co mam przygotowane jeszcze? Mam takie egzotyczne szyszki przygotowane. Ktoś może mieć, ktoś nie musi mieć, ale ponieważ pytacie też o egzotyczne rzeczy, życzycie sobie droższych elementów dekoracyjnych, żeby ich używać i pokazywać Wam, to tak jakby, że tak powiem, bez skrupułów pokazuję właśnie takie też. Mam te takie czapeczki, które mi zastępowały w tamtym roku czapeczki od kaszta, od żołędzi. Moi drodzy, od żołędzi, dobrze powiedziałam, dobrze, żebym się nie przejęzyczyła. Mam jakieś gałęzie, mam takie dodatki różne. Gąbka florystyczna również. I teraz co ze sklepu Villa Verde. Bardzo fajne rzeczy, dlatego że jak już wspomniałam o świecach, a co jeszcze chciałam Wam pokazać. Powiem Wam, że posiadam właśnie świecę i w kolorze czekoladowym, i w kolorze takiego prawdziwego pudrowego różu, bo naprawdę potrzebowałam do dekoracji kiedyś weselnej. No i nie znalazłam nigdzie świec w kolorze pudrowego różu, taki typowy pudrowy róż, nie mylić z jasnym różem. I to jest taki jakby troszkę brudny ten róż. I tam właśnie te świece dostałam na zamówienie, zostały mi zrobione. I tak jedna obok drugiej stały na półce i zobaczyłam, jak one się świetnie komponują kolorystycznie. Paradoks taki, bo brąz z kolorem różowym, no nie do końca niekoniecznie, ale muszę Wam powiedzieć, że chciałabym wykonać w takiej tonacji kolorystycznej dekorację. Czy to będzie wianek, czy to będzie coś innego, czy to będzie z kwiatów sztucznych i jakichś takich dodatków zobaczę, ale chciałabym coś wykonać takiego i może Was to zainspiruje. Ale najważniejsze, co przygotowane. Wszystkie świece, które mam, są oczywiście ze sklepu Villa Verde. To są świece w kolorze czekoladowym. Wszystkie w tej chwili świece to są świece nie kapki. Mówię o tym dlatego, że wiele osób nadal się obawia, że jak zapali świecę, to ona nakapie gdzieś, narobi dziadostwo. To są nie kapki, czyli one się do środka stapiają. I więc można takie świece sobie swobodnie wymienić, poza tym też nie są drogie, więc fajnie jest jednak, tak jak mówiłam, ocieplając sobie ten klimat domowy w te takie już jesienne, chłodne i niefajne wieczory, po prostu zaświecać jednak te świece, żeby się, no, żeby nadać sobie tego klimatu. Mam zakupione również w sklepie potpourri, czyli takie bardzo popularne susze zapachowe. I wiecie, ja je zakupiłam akurat czerwone. Tutaj mam zapach jabłko, jest piękny zapach, jabłko i cynamon. I myślę, że ja to potpourri zakupiłam. Pierwsza sprawa, jeżeli chodzi o walory kolorystyczne, czyli estetyczne, to właśnie w kolorze czerwonym mi się to wpasuje świetnie, ale druga sprawa właśnie zapach, który mam nadzieję jeszcze w dodatku przy okazji zapalonych ciepłych świec powinien się nieco zintensyfikować, więc myślę, że będzie to całkiem niezła mieszanka, taka dająca właśnie fajny aromat, ale oczywiście tam możecie dostać również potpourri w różnych innych kolorach i z tego będę w zamyśle mam wianek do wykonania.
Stamtąd mam również takie egzotyczne gałązki, to też są egzotyczne, podkreślam, bo rzeczywiście korzystałam stamtąd z różnych takich oryginalnych rzeczy, których normalnie zakupić nie można. Oczywiście takie gałązki w bardzo podobnej formie, w takiej zbliżonej też, takie skręcane, dostępne są czy na giełdzie florystycznej, czy w internecie, ale akurat dokładnie takich niestety nie, bo te są jakieś szczególne i ja nazwy ich nie pamiętam, ale po prostu takie dostałam i dla mnie rewelacja. I niby taki niuansik, ale różnią się tym, że zauważcie, co się dzieje. Tutaj to nie są takie same patyczki, tylko właśnie tutaj jest całość jakby taka płaska listwa, że tak to nazwę, i skręcona, i ona tutaj się nam rozgałęzia na kilka, także możemy sobie to poskracać nierównomiernie, na różne sposoby wykorzystać. Będziemy wykorzystywali tutaj. Więc tak jak już sami widzicie, mamy przygotowane elementy w kolorze na bazie brązowej, elementy w kolorze brązowym, moi drodzy, zielonym, bo wyłącznie zielony mech i ta intensywna czerwień, która myślę sobie, że w okresie tym jesiennym teraz jest niezwykle energetycznym kolorem. Troszkę, ja wiecie o tym doskonale, że uwielbiam czerń, ale czerń na przykład w połączeniu, jeżeli chodzi o ubiór, dla mnie się prezentuje bardzo fajnie. Natomiast jeżeli chodzi ewentualnie o takie elementy jak wykonanie dekoracji, powiedzmy, przepraszam, to już dla mnie jest to takie troszeczkę zbyt ordynarne połączenie. Czasami oczywiście w takich nowoczesnych dekoracjach jak najbardziej tak, natomiast jeżeli chcemy wykonać takie troszkę przaśne, takie trochę cieplejsze, wizualnie cieplejsze, w sensie milsze takie dla odbioru oka, no to ja zdecydowanie stawiam na czekoladowy brąz właśnie w połączeniu z czerwienią, co zresztą się Wam bardzo spodobało, zauważyłam przy okazji właśnie serca wykonywanego na cmentarz. Przechodząc do rzeczy, zabieram się do pracy. Nie będę wiele mówiła. Zapraszam Was bliżej do stołu, zobaczycie, jak wykonuję. Proces nie będzie żmudny, nie powinien być długi i myślę, że całkiem śmiało każdy z Was wykona sobie taką dekorację na ławę gdziekolwiek, moi drodzy, bo może akurat nie wpadł na taki pomysł, jaki ja dzisiaj Wam chcę zaproponować i może akurat nie pomyślał, a normalnie pomyśli, że przecież jak to nie przyszedł mu taki pomysł do głowy, przecież jest taki prosty. No ale nie każdemu przychodzi każdy pomysł do głowy, więc liczę na to, że może Was to jakoś zainspiruje. Jeszcze raz Was zapraszam serdecznie tutaj do stołu.
Kochani, stroik, który wykonałam, prawdopodobnie wielu osobom będzie przypominał stroik bożonarodzeniowy. No tak, no bo bardzo mocno się kojarzy ze względu na kolorystykę, ze względu na wykorzystane elementy dekoracyjne, ze względu na to, że są świece, bo owszem, ja je na przykład jeszcze nigdy nie wykonywałam stroika takiego jesiennego rzeczywiście na stół ze świecami. I już w trakcie wykonywania tak zauważyłam, że nabiera on charakteru coraz bardziej bożonarodzeniowego. W którymś tam momencie chciałam zaprzestać w ogóle jakby tutaj stosowania czerwonych elementów i pomyślałam, że bardzo fajnie by się prezentował taki totalny minimalizm, gdyby był sam mech na brązowej desce, same szyszki te długie, egzotyczne i brązowe świece. I to wszystko by naprawdę stanowiło fajny element dekoracyjny. Natomiast te czerwone elementy owszem kojarzą się, ale przecież niekoniecznie muszą tylko być takie wykorzystane w okresie Bożego Narodzenia. Jeżeli macie życzenie wykonać sobie z elementów jesiennych, tutaj nie są stricte wszystkie jesienne, ale przypominają nieco, ponieważ pomimo tego, że jest to susz, na przykład niektóre egzotyczne, to jednak jest to susz. Są szyszki zwykłe, znaczy zwykłe, takie nasze po prostu, bardzo takie pospolite szyszki, natomiast są też szyszki egzotyczne, ale wcale nie jest powiedziane, że w miejsce tych egzotycznych szyszek nie może na przykład być ułożona gałązka. Także wszystko to są rzeczy, które w zasadzie można powiedzieć są całkiem na miejscu. Także moi drodzy, to czy stroik się Wam <laughs> będzie podobał, czy nie, to czy ewentualnie wykorzystacie taką jakąś inspirację, powiedzmy, czy nie, no to zależy już wyłącznie od Was.
Ja myślę sobie tak w wielu momentach, jak wykonuję coś, że tak jak wiele osób pisało, że podniosłam poprzeczkę i rzeczywiście tak się stało dla samej mnie i dla mnie to teraz jest taki troszkę dyskomfort, dlatego że wykonując kolejne kompozycje mam wrażenie, że spodziewacie się, że jakiegoś kolejnego, na przykład kolejnego powiedzmy sobie, bo bardzo często są to pozytywne komentarze od Was, że spodziewacie się kolejnego wow. I tak bardzo myślę o tym, że myślę sobie, co by tutaj wykonać jakiegoś takiego po prostu wow, ekstra. Natomiast czasami takie zupełnie proste rzeczy, no one też się przydają nam jednak. To nie jest całkiem, całkiem prosty stroik, ale to jest stroik, słuchajcie, do wykonania dla każdego. To jest stroik do wykonania bardzo tanim kosztem, ponieważ ja na przykład pokazałam Wam zakupione potpourri, które tutaj wykorzystałam, dosyć sporo tego wykorzystałam, dlatego że pięknie pachnie, naprawdę pięknie pachnie. Jak zapalę świecę, prawdopodobnie ten zapach się jeszcze pięknie rozgrzeje i będzie bardziej aromatyzowało to jabłko i cynamon. Natomiast Wy możecie wykorzystywać różnego innego rodzaju elementy dekoracyjne. W założeniu też, myśląc o dekoracji takiej typowo jesiennej na stół, myślałam o wykorzystaniu liści, myślałam o wykorzystaniu kasztanów, orzechów, skorupek, słuchajcie, żołędzi, ale no niestety, tak jak wspomniałam, nie miałam takiej możliwości teraz, żeby je zdobyć, w związku z tym nie wykonałam dla Was substytutu, wykonałam dla Was pełnowartościowy stroik, ale czy akurat się takiego spodziewaliście, moi drodzy, nie wiem. Jest to stroik, już pozostawiam go po prostu Waszej ocenie. W zbliżeniu zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Paradoks jest taki, że taki stroik dłużej dłubałam go, że tak powiem, niż wykonanie czasami jakiegoś dużego stroika z dużych elementów, ponieważ ja tutaj po prostu dziubdziałam, przyklejając te takie malutkie elementy z potpourri, bo one naprawdę były malutkie. Moi drodzy, wypowiadajcie swoje opinie, wypowiadajcie swoje zdanie i też muszę Wam powiedzieć, że nie jest takie proste to przerzucić się tematycznie, tak się przerzucać, dlatego że w tej chwili pośród tych stroików wykonywanych przeze mnie na cmentarz wstrzelam się tutaj z jakąś dekoracją taką domową i no, na ten moment nie jest to po prostu, nie jestem jakby w rytmie tej pracy, tak? Jak wskoczę na przykład w rytm pracy na Boże Narodzenie, to też będę w rytmie tej pracy i będę myślała bożonarodzeniowo. Natomiast w tej chwili myślę zdecydowanie o kompozycjach nagrobnych znacznie więcej niż nad tymi domowymi, dlatego też zadałam Wam pytanie właśnie, jakie kompozycje wolicie, ale ponieważ była taka Wasza prośba i decyzja, więc są też te domowe. Więc jeżeli się Wam nie podoba, to po prostu napiszcie wprost. Jeżeli się Wam podoba, też napiszcie. Jeszcze jedna tylko uwaga moja.
Pamiętajcie o tym, bo ja tutaj przyklejałam świecę, gąbka florystyczna, to widzieliście wszystko doskonale. Gąbka florystyczna, moi drodzy, na to mech, a na to szpice do świec i ja, jeżeli pamiętacie z filmów z ubiegłego roku na przykład, pokazywałam, że ja takie szpice mocuję nieco inaczej, czyli odwrotnie. Nie w ten sposób wbijam i tutaj malutki tylko szpic na świecę, tylko ja wbijam w ten sposób w gąbkę i tutaj jeszcze doklejam, zabezpieczam, natomiast ten kolec będzie służył do tego, że bardziej osadzona będzie świeca, będzie bardziej stabilna, mniejsze prawdopodobieństwo, że spadnie gdzieś tam. Słuchajcie, taki stroik też jest dobrze podkleić jakimś filcem. Tutaj mi się tak to troszeczkę chwiało, w związku z tym to przykleiłam na gąbce z jednej strony suchej, ale ja to sobie uzupełnię właśnie jeszcze filcem, tam zabezpieczę, żeby to ładnie wyglądało i żeby się trzymało tak jak należy poziom. Jeszcze jedno, tak jak widzieliście, również nie użyłam ani jednej z tych gałązek, mam nadzieję, że widać. Natomiast to, co użyłam, dziwne, może śmieszne, ale to był ten element, którym były okręcone te gałązki i on, pomyślałam, że nawet wkleiłam w którymś momencie jedną gałązkę, ale ona zdecydowanie odebrała wtedy jakby urok tym szyszkom. W związku z tym zrezygnowałam z całych tych patyków, tylko użyłam tych elementów, którymi były okręcone te patyki, ja je przecięłam, żeby rozpakować paczkę. W związku z tym one te węzełki takie jakby mi się tutaj fajnie wkomponowały. Nie wiem, czy nie zdejmę tego z tych świec. Zobaczycie, bo to też są te węzełki, właśnie zobaczcie, tak wyglądają takie świece sauté, że tak powiem. Natomiast tutaj jest ten element zastosowany, założony tak fikuśnie, może zdobić świecę, nie musi, taka po prostu obrączka powstała również z tego przycięcia tym okręconym no, czymś, bo to nie jest sznurek, to jest takie dosyć sztywne. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam Was na kolejne dekorady. Czekam tradycyjnie na Wasze opinie. Kochani, no cóż, do zobaczenia w piątek, gdzie będę pokazywała kolejną kompozycję na cmentarz. Przesyłam Wam tradycyjnie milion buziaków, życzę Wam dobrego dnia, jeżeli oglądacie rano do porannej kawy, jeżeli wieczorkiem, no to życzę Wam dobrej nocy i do następnego miłego zobaczenia. Pa, pa!